Gość Radia Łódź.
Michał Dąbrowski, kłaniam się Państwu. Dzień dobry w czwartek i spóźnione dzień dobry naszemu gościowi, Tomasz Piotrowski, wiceprezydent Łodzi.
Dzień dobry, dziękuję za cierpliwość. Jak widać, sprawiedliwość musi być i człowiek odpowiedzialny za drogi czasem w korkach utknąć musi.
Tak. A to, że pan się spóźnił jadąc samochodem do nas, to jest przypadek, ironia czy karma?
Nie, może taka kara za to wszystko, co robię. No, pani prezydent powiedziała, że mamy zlikwidować wszystkie dziury do końca kadencji, więc sprawiedliwość być musi, w korkach postać trzeba.
A pan potem powiedział, że do końca kadencji dziury znikną z dyskursu publicznego w Łodzi.
Tak, bo głęboko wierzę w to, że uda nam się ten problem wyeliminować.
Ale w rzeczywistości czy w dyskusji?
Nie jestem utopistą i nie wierzę, że pozbędziemy się każdej dziury w całym mieście i zrobimy wszystkie ulice gruntowe, ale wierzę, że to nie będzie już łódzki problem i ten problem zostanie wyeliminowany i będziemy w zupełnie, zupełnie innym miejscu.
Cytując Ferdynanda Kiepskiego, jako kibic to ja w to nie wątpię, ale tak szczerze to jakoś nie dowierzam.
Że głęboki cytat wyciągałem, fajnie.
Absolutnie klasyki Amba Fatima miała być strefa płatnego parkowania i nie ma. Przypomnijmy, jak informowaliśmy w Radiu Łódź, propozycje zmian w SPP ujrzały światło dzienne na piątkowej Komisji Transportu, prezentujący je przewodniczący komisji Marcin Chęcz. Najpierw je przedstawił, a potem sam zagłosował za ich zdjęciem z porządku obrad. Słyszeliśmy, że w środę projekt ma powrócić. Po klubie już się dowiedzieliśmy, że tak się nie stanie. Czemu?
Nie śpieszy nam się z tym tematem. Chcemy go zrobić mądrze i inkluzywnie. Pracujemy nad nim z radnymi od dłuższego czasu, bo to już chyba trzeci, czwarty miesiąc takiej pracy mija. Analizujemy wiele wariantów. Nie chcemy też, żeby łodzianie dostali pod choinkę jakąś drastyczną podwyżkę opłat za parkowanie, ale zależy nam na rotacji, zależy nam na wprowadzeniu kilku.
To przypomnijmy główne założenia od razu, bo główne założenia to wzrost opłat średnio o złotówkę za godzinę, poszerzenie obszaru strefy i zmiana godzin obowiązywania z 10 do 13. Obecnie to jest od 8 do 18, a według tych propozycji miałoby to być od 7 do 20. Wiemy już, że na pewno z projektu wypadła likwidacja bezpłatnego abonamentu dla osób z niepełnosprawnościami, którą w piątek widzieliśmy i słyszeliśmy na komisji.
Znaczy, wydaje mi się, że tutaj ta zmiana dotycząca osób niepełnosprawnych była niefortunna i ja akurat nie byłem jej zwolennikiem od samego początku i mam tutaj czyste sumienie i to na pewno wykreślimy. Co do stawek i szczegółów nie chciałbym się tutaj wypowiadać. Myślę, że na początku stycznia wyjdziemy i powiemy, jaki mamy pomysł. Tak jak powiedziałem, bardzo zależy nam na rotacji.
samochodów w Śródmieściu, tak żeby to auto nie było zaparkowane zbyt długo i ta kolejna godzina jednak troszeczkę odstraszała i sprzyjała temu, żeby przesiadać się na komunikację miejską albo na rower. No też odpowiadamy na głos wielu mieszkańców ze Śródmieścia, którzy tej strefy zwyczajnie chcą. I tutaj mamy paradoks, czyli mieszkańcy Łodzi nie bardzo chcą płacić za parkowanie, no bo to nigdy nie jest przyjemne, ale mieszkańcy, którzy mieszkają w Śródmieściu, już tej strefy chcą, bo chcą mieć gdzie zaparkować, chcą mieć to uregulowane i na te głosy też trzeba odpowiedzieć.
Od prawie każdego z radnych, oprócz tych opozycyjnych, słyszymy, że zmiany są potrzebne, ale chyba nikt nie chce się pod nimi podpisać, bo to nie są popularne decyzje. W piątek projekt nie miał ani druku, ani projektodawcy, który pod nim by się podpisał. Słyszy się w kuluarach, że to jest dzieło pana i przewodniczącego Domaszewicza. Przewodniczący Domaszewicz powiedział, że ani on, ani pan nie macie problemu, żeby się pod tym projektem podpisać. Tak jest i wasz podpis się tam znajdzie.
Nie no, absolutnie nie mamy żadnego problemu, żeby pod tym projektem się podpisać, ale jak powiedziałem, pracowaliśmy nad tym projektem z radnymi, z całym klubem, z klubem i Lewicy, i z klubem Platformy Obywatelskiej. I tutaj było proste pytanie, czy państwo radni, którzy nad tym projektem pracowali, chcą to przedstawić jako swoją inicjatywę i tak zdecydowaliśmy.
Okazało się, że nie.
Może nie wyszło to do końca fortunnie, ale z tematem na pewno wrócimy w styczniu i nikt tego tematu się nie wstydzi, a że jest on kontrowersyjny, tak, jest kontrowersyjny, bo mówimy o opłatach za parkowanie i musimy ten temat mądrze rozpakować i mądrze przygotować po prostu.
Sesja budżetowa za nami. Tradycyjnie rządzący mówią, chociaż tutaj akurat jest odchył, bo słyszymy, że to jest jeden z najlepszych budżetów od lat. Z kolei Prawo i Sprawiedliwość mówi, że to jeden z najgorszych budżetów, ale tutaj jest zgoda, że też od lat. Jednym z głównych punktów programu wczoraj była dyskusja o gazetce miejskiej Łódź.pl. Jej budżet ma wynieść 6 milionów złotych, 4 to dotacja, a 2 miliony mają pochodzić z reklam i w obronie tego periodyku stanął Marcin Derengowski z Wydziału Kultury.
Gazeta ma na celu przede wszystkim opowiedzieć, że łodzianie żyją w fajnym mieście. Nie będziemy się z tym chować.
Piękny cytat.
Tak średnio było słyszeć coś, powiem szczerze.
To ja mogę powiedzieć, że gazeta ma przede wszystkim pokazywać łodzianom, że żyjemy w fajnym mieście i nie będziemy się z tym chować.
Znaczy mogę powiedzieć bardzo prostym, szczerym tekstem. Moim zdaniem gazeta Łódź.pl jest potrzebna. Pokazuje to nakład schodzący jak świeże bułeczki. Nie ma tam polityki, nigdy tej polityki tam nie było. Nie ma tam promocji osób radnych, posłów, prezydentów, wiceprezydentów, jest tam informacja o mieście. A że ta informacja o mieście jest uśmiechnięta i pozytywna i nie skupiamy się tutaj na negatywnych informacjach, no chyba oczywiste.
To są PR-owe komunikaty.
Wydaje mi się, że może część radnych ta gazetka boli, bo nie ma tam ich nazwisk, ale nie będzie tych nazwisk, a gazeta jest potrzebna i absolutnie się jej nie wstydzimy.
A liczycie się z tym, że po wyborach prezydenckich może wejść w życie nowa ustawa medialna, która będzie znacząco ograniczała możliwości samorządów, jeżeli chodzi o wydawanie periodyków?
Tutaj to jest zwykła informacja o mieście. Ona naprawdę wydaje mi się, że jest fajnie, przystępnie podana. Nie wstydzimy się tego. Nie wiem dzisiaj nic na temat ustawy, która miałaby to zablokować. Jak się pojawi, będziemy się zastanawiać, co w tej sytuacji zrobić, ale łodzianie
Też byłbym z niej dumny, bo pan jest PR-owcem i to bardzo dobrym, który ma na koncie 3 wygrane kampanie.
pokazali, że potrzebują tej gazety i chętnie z niej korzystają. Nie wiem, co w tym złego, jeżeli nie ma tam polityki, a tam jej nie ma i tego nikt nie zarzuca.
Dobrze, to polemikę zostawię sobie na później. 50 ulic do remontu w przyszłym roku.
52 nawet, może trochę więcej, zobaczymy.
52 około. Ale w radiu się lepiej przyjmują takie liczby pełne, okrągłe.
No tak, okrągło.
Ta lista już jest zamknięta definitywnie, ostatecznie. Ulica Tylna nie dołączy, Morskie Oko, Taternicza też nie.
Tak, lista jest zamknięta. Staraliśmy się tą listę tak przygotować, żeby inwestycje były równomiernie rozłożone po mieście, żeby to było lepiej skoordynowane, żeby utrudnienia były mniejsze. Ulica Tylna na pewno będzie remontowana, bo w tym rejonie miasta tak naprawdę trzy główne ulice, czyli Milionowa, Tylnia i Tymienieckiego, wymagają interwencji i ta interwencja będzie. Tą interwencję już zaczęliśmy już w tym roku, bo przypominam, że odcinek ulicy Tymienieckiego w okolicach Sienkiewicza w tym roku jest remontowany.
W przyszłym roku?
W przyszłym będziemy robili ulicę Milionową. W szczególności chcemy ją w większym zakresie zrobić w wakacje, tak żeby te utrudnienia były jak najmniejsze. Dołożenie do tego remontu Tylniej spowodowałoby nam kazus łódzkiego Teofilowa z tego roku. To zwyczajnie byłoby nieodpowiedzialne i też będziemy chcieli tłumaczyć, pokazywać mieszkańcom, dlaczego tak, a nie inaczej podchodzimy do tych remontów i wierzę, że w przyszłym roku da się to lepiej skoordynować i te utrudnienia będą mniejsze.
One mają być szybsze, krótsze, prostsze czy tańsze?
Tak. Czy będą tańsze, to zobaczymy. No, nie jesteśmy rynkiem. Tutaj
5% to jest ta liczba, która ostatnio się przebija.
rynek musi to, nie wiem, czy się przebija. Wydaje mi się, że pan redaktor przecenia tutaj to, co mówią politycy PiSu i zasięg tej komunikacji. Wiem, że chcemy bardzo konsekwentnie robić te inwestycje, chcemy je dobrze przygotowywać, dzielić na mniejsze odcinki, bo to wtedy ta robota jest zwyczajnie bardziej przewidywalna. Na Morskie Oko, o którym pan wspomniał, Też będziemy wracać w przyszłych latach, ale Sikawa w przyszłym roku ma remont Spartakusa, będzie remont na pewno ulicy Brzezińskiej od ronda z Nowosolnej do ulicy Kerna, więc dokładnie.
I więcej by Sikawa nie udźwignęła. Przeprowadzenie tych prac teraz byłoby nielogiczne. Tak pan odpowiadał na konferencji prasowej, ale ja pytam o te dwie ulice, bo mieszkańcy Sikawy zwrócili się do nas z prośbą o pomoc, bo te remonty były im obiecane na początku roku.
Dokładnie tak.
To osoba, która składała takie deklaracje, nie wiedziała, co mówi? Nie wiedziała, z czym się remonty je?
Znaczy, ja będę mówił bardzo wprost w takich sytuacjach. Sikawa nie jest najważniejszym łódzkim osiedlem, są też inne łódzkie osiedla i będziemy równomiernie rozdzielali te remonty. Sikawa swój zakres na przyszły rok dostała, wydaje mi się, że jest on wystarczający.
Jeszcze jakieś plany remontowe na przyszły rok? Bo na przykład z budżetu wypadła obwodnica Wiskitna czy Nowosolnej, ale ZDIT odpowiada, że to, że czegoś nie ma w budżecie na przyszły rok, to wcale nie oznacza, że nie zostanie zrealizowane w nadchodzącej przyszłości.
Czy skupiamy się na tych projektach, które przygotowaliśmy, na tych 52 adresach, na projektach tramwajowych.
Bliżej lub dalej nieokreślonej.
Jeżeli chodzi o duże strategiczne inwestycje, w styczniu zrobimy w mieście przegląd takich opcji strategicznych i wtedy będziemy decydować. Ja na przykład dzisiaj jadę do PKP PLK i będę rozmawiał o Hetmańskiej i Malowniczej, czyli o dwóch bardzo ważnych, też strategicznych inwestycjach i być może tutaj finansowanie na to uda się zbudować, więc po kolei będziemy schodzili do wszystkich projektów i zrobimy wszystko to, na co nas będzie stać. I tyle.
Trzymamy kciuki, kibicujemy, tak jak już powiedziałem. Mamy takie kartki świąteczne, panie prezydencie, ale to strach dawać, bo nie wiem, czy pan nie podrze.
Dlaczego miałbym podrzeć?
Po wczorajszej sesji chociażby chodzą słuchy, informacje bardziej lub mniej pewne, że jeden z pracowników miał złożyć wypowiedzenie, a panu wpadła w ręce jego kopia i pan miał je podrzeć.
Nie lubię odnosić się do plotek, że pan redaktor zbiera jakieś kuluarowe informacje.
To nie jest plotka. To, że tak się stało, to już wiem. Rozumiem, że odpływ pracowników z Urzędu Miasta do Marszałkowa i nie tylko jest dość duży, ale to chyba nie najlepszy sposób na zatrzymanie.
Czy czujemy, że mamy dobrą kadrę i jeżeli ta kadra jest pożądana przez inne instytucje, ewidentnie jest, czy w obszarze drogowym, czy w obszarze marketingu i PR-u, to bardzo fajnie. Ale nie czuję, żebyśmy mieli dzisiaj niestabilny zespół albo zespół, który zamierza nam fluktuować w jakąś inną stronę. Nie widzę dzisiaj tutaj problemu.
Wesołych świąt i bez dziurawych dróg i szczęśliwego nowego roku.
Dziękuję bardzo i tego życzę wszystkim mieszkańcom. Obiecuję, że zrobię wszystko, żeby do tego doprowadzić.